Siemano, witam was bardzo serdecznie w grze Toilet Symulator. Nie wiem, o co w niej chodzi, więc dobra, zacznijmy tą przygodę w toalecie. Play Toilet Symulator. Halo? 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 O. Jeden. Ta animacja wody. Nieskończoność sików. Press 2. 2. Jakie echo. Lampa. Jeszcze raz 2. Ciekawe, co jadł. Co to jest? Dwa ludziki inwalida. Z tego wnioskując, że tych dwóch ludzików na początku nie ma, one są dorysowane albo naklejone, to jesteśmy inwalidą. Czemu? Możemy srać pod siebie. Tutaj jakiś ludź. What? 360. Papier toaletowy! Dajcie mi papier! Chcę papier! Enter, spacja. Nie wiem. Wsad. Myszka, nie. Papier mi dajcie, brudną dupę. Dajcie mi papier, chcę sobie podetrzeć dupę. Dajcie. No. Fajnie. Kibel, w którym nie można wziąć papieru nawet. Srakę ostrą dzisiaj miałem. Dawaj. Jeszcze jeden pies jakiś jest, widzę. Press escape to flush. Spuściłem wodę? Lol. Dobra. Na tym będzie się kończyć nasza przygoda w toalecie. Jeśli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę. Link do gry będzie w opisie. No to co, trzymajcie się. Na razie.